W dzisiejszym odcinku pogadam sobie o różnicach między serialem Szkoła a dziewiętnaście plus. Chodzi mi o charakterystykę między postaciami z tych dwóch seriali. W dużej mierze pomogli mi moi widzowie, których widzicie teraz na ekranie. A pomysł na ten odcinek dała mi Agnieszka. Jeśli ci się spodobał ten filmik, to nie zapomnij o łapce w górę. Iwona w szkole była taka sama jak na początku swojej roli w dziewiętnaście plus. Nie ma zbyt dużej różnicy w jej zachowaniu, lecz kiedy wejdziemy w głąb, to okaże się, iż Małkowska w szkole miała bogatych rodziców. W dziewiętnaście plus pochodzi z ubogiej rodziny, a mama dziewczyny jest nałogową alkoholiczką. Lucy w szkole miała mamę, a w dziewiętnaście plus okazuje się, iż kobieta nie żyje, odkąd była nastolatką. Nie dość tego, to rodzice dziewczyny nie bardzo interesowali się córką i widać było, że jej nie kochają. A tu ma ojca, który o nią dba. Irek w szkole był bandytą i wyleciał z niej. Nie chcę tutaj wymieniać wszystkich grzechów. W pierwszym odcinku dziewiętnaście plus jest na zakończeniu roku i później poszedł na studia prawnicze. Jeszcze za czasów szkolnych wymusił na Kasi współżycie, a w dziewiętnaście plus byli przyjaciółmi i zachowywali się tak, jakby się nigdy nic nie wydarzyło. Kasia w szkole znała swojego ojca, a w dziewiętnaście plus dopiero go poznaje i jest nim Alex. Warto powiedzieć, iż Aneta jest jej mamą od serialu Szkoła T V N, bo niektórzy rodzice zostali podmienieni. Staszek i Kasper byli podobno najlepszymi przyjaciółmi od czasów szkoły. Tak wyjaśnili to na początku serialu dziewiętnaście plus. W serialu Szkoła Kasper trzymał się z Leną, Wojtkiem i kimś tam jeszcze. Warto podkreślić, w szkole nie mieli ani jednego wspólnego wątku. O Staszku tutaj nie będę mówić, ponieważ już nie występuje. To jest pierwszy przykład z brzegu. W szkole Mela chciała urodzić dziecko za kasę, a w dziewiętnaście plus chce być świętsza od papieża. W szkole była ogarnięta, a tutaj taka nie jest. Lena co fakt nie ma aż takiej rozbieżności między tymi dwoma serialami, ale w szkole mama pozwalała jej pić, a w dziewiętnaście plus okazuje się, iż miała ten problem przez swojego ojca. Krzysiek w szkole był bardzo przebiegły, nie chciał swojego dziecka, a w dziewiętnaście plus okazał się totalną fujarą, bo dał się zrobić Sarze. Za to Marcel w szkole był porządny, poukładany, a co najważniejsze spokojny. W dziewiętnaście plus jest żywą reklamą ćpania i mało ma wspólnego z tamtą postacią. Kaja w szkole była kujonką, sztywniarą i chciała mieć najlepsze wyniki, a w dziewiętnaście plus jest zupełnym przeciwieństwem. Arek w szkole bił się z każdym i uzależnił się od sterydów. Ogólnie rzecz biorąc, nie było za ciekawie z jego postacią. W dziewiętnaście plus od początku był mega ogarnięty. Czasami przejawiał tą mroczną stronę, na przykład z Kamilem. Też na samym początku wspomnieli o jego uzależnieniu. Później chyba o tym zapomnieli, bowiem przy lekarzu w klinice leczenia niepłodności grał głupa i nie wiedział, o co chodzi. Reszty, której tutaj nie wymieniłem, nie zmieniła się aż tak bardzo jak ci bohaterowie. Szczerze powiem, wątków Sary nie pamiętam, też nie wiem, w których odcinkach grała, więc nie będę się wypowiadać. Daj znać w komentarzu, która postać serialu Szkoła była twoją ulubioną.